Dzień dobry, tu ja mówię. W tym tygodniu zapadną znaczące rozstrzygnięcia. Dowiemy się, ile kłamstw na swoim koncie mają przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia, Dworczyk i to kabaretowe, satyryczne konto Szczepimy się. Proszę Państwa, dlaczego tak uważam? Dlatego, że właśnie z tych kłamstw między wierszami można było wyczytać, że około 15 milionów dorosłych zgłosiło się do eliksiryzacji, a w tej chwili mamy, proszę Państwa, 14,6 miliona dotkniętych pierwszą dawką. No, w tej grupie również są 16 i 17-latkowie, dopiero dzisiaj ruszyła o zgrozo grupa 12-15 lat, ale o tym za chwilę. A prosta matematyka mówi nam o tym, że jeśli mamy do czynienia z połową dorosłej populacji, bo tak mówił Dworczyk, to jest około 15 milionów, czyli brakuje nam, proszę Państwa, 400 tysięcy, jeśli chodzi o skierowania dla tej grupy osób. No i to jest kwestia 2-3 dni, powinno być, mówiąc kolokwialnie, pozamiatane. Ale wspomniana grupa 12 i 15-latków to jest kolejne 1 700 000 skierowań. Tyle już zostało wystawiono dzisiaj w nocy, z niedzieli na poniedziałek, bo o godzinie 00 skierowania są nowe wystawiane. A pierwsze doniesienia, pierwsze informacje, tym razem przekazane przez Andrusiewicza, nie Dworczyka, mówią o tym, że do godziny 10 zgłosiło się 45 tysięcy, no nie tyle dzieci, co rodziców, którzy podjęli taką dziwną, niezrozumiałą z punktu medycznego decyzję. To jest, proszę Państwa, bardzo dobra informacja, chociaż widziałem już głosy troszeczkę sceptyczne i psioczące, że to i tak o 45 tysięcy za dużo. No oczywiście, że tak, ale mówimy o grupie 1 700 000 osób a przy grupie 16-17-latków, gdzie było ponad 2 miliony z tego, nie, przepraszam, było 700 tysięcy, było 700 tysięcy skierowań. Ta liczba była bardzo podobna, 45 tysięcy. No, proszę Państwa, większa, proporcjonalnie większa, bo mówimy o grupie 700 tysięcy przy 16-17-latkach i tam było 45 tysięcy również, 40-45 tysięcy, no ale tutaj mamy grupę więcej niż dwukrotnie wyższą, 1 700 000, a liczba zgłoszeń jest na tak katastrofalnym poziomie, no, szczęśliwym w zasadzie poziomie. No to, proszę Państwa, naprawdę mówi nam wiele. Oczywiście jest to pierwszy dzień, są to pierwsze godziny, ale przypomnę, że w innych grupach te zgłoszenia w nocy, no Państwo pamiętacie, co się działo, no, zdaje się przy grupie 40-latków, ileś tam tysięcy w ciągu nocy się zgłosiło w ramach tej pomyłki, z której się później Dworczyk wycofywał. Także to są naprawdę dobre symptomy, idzie to w dobrym kierunku, a ja cały czas z uporem maniaka powtarzam. Celem jest, proszę Państwa, poniżej 50% czy w granicach 50% z jakimś lekkim haczykiem. No przynajmniej tak, żeby dla połowy obywateli, ludzi najzwyczajniej w świecie, niekoniecznie trzeba się posługiwać tą nomenklaturą polityczną, ale no w kontekście tego procederu to akurat jest to dobre słowo, bo to bezpośrednio się przekłada na nasze prawa obywatelskie, wolności i tak dalej, i tak dalej. No jeśli będzie nas połowa, czy może troszkę mniej niż połowa, już nie ma aż takiego wielkiego znaczenia poza jakimiś tam drobnostkami psychologicznymi, to będziemy mieli, proszę Państwa, argumenty, aby walczyć o swoje. I to nie koniec dobrych informacji, bo my mówimy, proszę Państwa, o tak zwanej pierwszej dawce. Natomiast ja mam pełne przekonanie, że na drugą dawkę zgłosi się mniej osób. To jest oczywiste. Te sygnały już gdzieś spływały od co bardziej spanikowanych ekspertów z Rady Medycznej. Niektórzy z nich nawet mówili o 30% spadku frekwencji w takich miastach jak Warszawa. To też jest niesamowicie ważny sygnał, no bo gdzie a gdzie, ale akurat w tym mieście to nie brakowało tych wszystkich zwolenników najmodniejszego na świecie wirusa i najmodniejszych na świecie eliksirów. Także, proszę Państwa, czekamy cierpliwie, trzymamy kciuki, raczej patrzymy na to wszystko z optymizmem, bo pierwsze wskazówki, pierwsze symptomy są takie, że optymizm jest uzasadniony i w tym tygodniu powinniśmy już wiedzieć naprawdę bardzo dużo. To znaczy, ile ostatecznie Polaków było zainteresowanych pierwszą dawką eliksiru, co wcale nie znaczy, że ta wartość będzie ostatecznie obowiązująca, bo do końca czerwca, mniej więcej do końca czerwca, końca jest przełom lipca, powinniśmy znać grupę już docelową, liczbę ostateczną, jeżeli chodzi o tak zwane pełne wyeliksirowanie. I tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, wierzę, że będzie to poniżej 50%. No i niestety cały czas będziemy musieli patrzeć na to, co się dzieje z eliksirowaniem dzieci, no bo tutaj, proszę Państwa, jest to naprawdę kompletne barbarzyństwo. To jest rzecz, mnie się bardzo podoba stanowisko niemieckiej Rady Stałej do Spraw Szczepień, aż sam się sobie dziwię, że te słowa wypowiadam, ale to stanowisko naprawdę jest mądre i wypowiedziane przez lekarzy, którzy mówią, że absolutnie w żadnym wypadku nie można zmuszać kogoś do przyjmowania eliksiru, jeśli to nie stanowi dla niego ochrony, a jest ochroną jakiejś grupy trzeciej, czyli osób trzecich. No, nie można człowieka narażać bezpośrednio na jakieś powikłania związane z terapią medyczną i argumentować to tym, że jego ryzyko, że ryzykowanie zdrowiem tego człowieka, a w tym przypadku dziecka, jest korzystne dla jakiegoś innego pacjenta w innej grupie docelowej. Jest to oczywiste barbarzyństwo, no tym bardziej, że proszę Państwa, no, w każdej cywilizacji tutaj naszej greko-łacińskiej, w każdym kraju to dzieci są chronione przede wszystkim. No, jeśli już można sobie wyobrazić jakąś sytuację, no to to, że starsi narażają się po to, aby ratować dzieci, a nie odwrotnie, na miły Bóg. Także proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty, wyciągamy wnioski. W tej chwili jeszcze na wniosek musimy trochę poczekać, bo musimy jeszcze pozbierać parę faktów, a te pojawią się w tym tygodniu i żywię głęboką nadzieję, z małym przekonaniem, że będą to dla nas informacje bardzo optymistyczne. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.